Czeko, czeko, czekolada. Może kupi pani dla dzieci swych kochanych. Czeko, czeko, czekolada jest przysmakiem dzieci twych. Czeko, czeko, czekolada. Kup pan żonie ślicznej, a będzie bardzo rada. Czeko, czeko, czekolada. Chcę posłodzić wasze dni. A po czekoladce usta są tak smaczne. Może o tym was przekonać mam? Każdy do mnie się uśmiecha. Czeko, czeko, czekolada. Ja wam na pamiątkę piosenkę moją nadam. Czeko, czeko, czekolada. Ba, smacznego życzę wam. Czekolada, ach, czekolada.